Elo widzowie, <laughs> dzisiaj gramy z Natalką. Natalka wybiera grę pięć. Musisz mu dać prezent.
Elo widzowie. I czekaj, komu mam dać prezent?
No temu.
Bo ja tą linią macham.
No temu ty kurzu łapie.
<laughs>
No temu daj.
Ale któremu?
No temu, no patrz czemu?
A, jak mam mu dać prezent?
No.
O, dałam mu właśnie.
Rzuć w niego.
A okej. Sorki, myślałam, że to jest mi.
I dziś ja, ja raz będę Mikołajem i Natalka.
Ale pierwsza jest dobra.
Ej, bo tu są nasi znajomi.
Ej, bo ja myślałam, że ta lina zielona to jest do ciebie. <laughs> A ja przez przypadek.
Bartek, czemu ty płaczesz, ty?
Nie, Bartomek!
Wrzucaj w Bartka.
Bartek! Juhu! Bartek już nie płacze.
Ej, tam jest Tofik! Tam jest Tofik Robloxowy!
Uuu, co to jest?
Kurczę!
O Jezu.
Ej, tu jest Tofik Robloxowy.
Weź mnie wyprostuj, proszę panie.
Wrzucaj mu Tofikowi. Ej, tam jest puszek Robloxowy.
Yes!
Co tam robi Robloxowy puszek?
Dear Santa! Santa Claus give you a little present.
Rzucaj w niego.
Santa, dziękujcie mi.
Ej, dobra, tam jest Ala. Co tam robi Ala?
Patrz, jakie ślady robimy. Dziękujcie Santa Natalce.
No, nie mogę się ruszyć, bo ty się zaklinowałeś.
Dziękuję. <laughs> Co?
Ty jesteś za gruba.
<laughs> Jak to? Co ty dajesz? Dziękujcie Santa Natalce.
Rzucaj w Ale. No nie potrafisz trafić w Ale.
O! Dziękujcie Santa Natalce.
Dobra, patrz, tutaj jest... Tutaj jest...
Obrzucę was prezentami.
Dog Day, w Dog Day'a rzucaj tam, na samej górze.
Obrzucę was prezentami.
No tam, nie widzisz!
Gdzie? A. Dog Dayu, łap swój prezent.
To rzuć...
Nie, nie trafię w niego. Jest za wysoko, nie mogę tak.
To rzuć w tych.
Których?
No tych tu.
Łapcie swoje prezenty.
Trzech. Tego.
Niech magia świąt was wstąpi. Oj. <laughs> Juhu, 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 juhu.
I w Kamila.
Proszę bardzo dla...
Ej, no co ty gadasz?
<laughs> Ej, bo... Dobra, dawaj na tą windę.
No czekaj, bo ta winda się skiełbasiła.
Ej, a u mnie jest ta winda normalnie na dole, wjeżdżaj tam.
U <laughs> mnie jest na do.
Ej, a u mnie teraz jest na górze, nie że coś.
A u mnie dopiero teraz jest na dole.
A to u mnie jest teraz na górze, jak coś. I właśnie na nas spada, nie że coś.
A my właśnie wjeżdżamy.
Łapcie prezent, łapcie, łapcie go. Łapcie, łapcie.
Rzuć w tego.
Ho, ho, ho!
O, tu jest stary Adam.
Ho, ho, ho!
A nie. Tak, to jest stary Adam. Rzuć w niego.
To ja przyszłam wam dać prezenty.
Ej, czemu tam jestem ja? Tylko bez bluzy.
Ho, ho, ho. Ej, w tych do góry nie dosięgnę, stoję za daleko. Ho!
Dostarcz wszystkie trzy prezenty, aby otworzyć tę bramę, no.
No nie mogę do nich dosięgnąć, no.
No to ja będę musiał być świętym Mikołajem.
Nie, po prostu patrz teraz.
No tak.
No.
Holy moly, pa teraz leci.
Oj.
Udało się.
Aaaa, Renifer spadł!
Eee, jak ja mam cię teraz uratować?
Nie wiem. Klikaj byle co, co się da.
O nie, widzowie, niestety Rudolf dwa zero spadł.
O nie.
Aś, aś, aś. Udało się, trzy na trzy mamy. Tylko nie mamy renifera. Dobra, czekaj, ja spróbuję może cofnąć jakoś. Nie, ja nie mam takiej możliwości. No co ty zrobiłeś, no?
Niechcący, no.
No to super, no.
No to muszę się zresetować i trzeba...
No to jeszcze raz przechodzimy cały poziom.
No, teraz, teraz musimy być od nowa.
No okej, ale ja zostaję Mikołajem.
Nie! Było raz, że ty i raz ja i tak ja spadałem.
Nie, to ja też tak spadnę tutaj.
No nie, ale ja niechcący! No patrz, ale ty chociaż bliżej.
No dobra, to ja też niechcący spadnę.
No nie, no Nati, nie rób tego celowo.
Nie, no to jakby to jak jeżeli ja nie ukończę gry jako Mikołaj, to się nie liczy.
No ale Nati, ta gra jest nieskończona, czego nie rozumiesz?
No. Aha, no nie da się tam wjechać do końca? Da się wjechać do końca.
Da się do końca, ale to jest nieskończone, to będzie ciągle się poziome.
No. No dobra, to ja też kończę w tym miejscu grę.
No nie, Nati, no!
Tak, Grzesiu.
Dobra, klikamy przeżyj, proszę.
O, udało się.
I rzuć w nich ponownie prezentami.
No aha. No to poczekaj, co ty robisz?
W tamtych trzech.
Poczekaj, bo jak, jak mam się... Czekaj, bo ja w coś klikłam. <laughs> Nie mogę z tego wyjść. O. Jak ja mam... Czemu ja jestem tak dziwnie bokiem? Wcześniej byłam przodem.
No to... No do tyłu się trzeba jakoś dziwnie. Dobra, rzuć teraz.
Co?
Rzuć teraz.
No w kogo niby?
Nie wiem, byle kogo. Rzuć po prostu.
No cały czas mi się wyświetla taki komunikat.
No ja nie mogę, bo ty masz codzienne nagrody, ty grubasie.
No rzuciłam już, proszę.
No i do nich teraz.
No ale cały czas są z boku, a powinni być u mnie... Zobacz, powinna widzieć to z przodu, a nie tak od boku.
No to gdzieś ci się coś popsuło.
<laughs> Co?
Dobra, ja ci to zrobię.
No dobra.
Yeah. Yeah. No, co to jest? No to jest jakieś zbysiowe. O. No.
Spadłeś ty czy kto?
No, podchodziłem, żeby trafić w niego i ty <laughs> spadłaś i oboje.
Jezu, jesteś upośledzony.
Dobra, teraz jeszcze raz. I teraz ja jestem... I potem nawzajem. I potem na odwrót.
Nie, jesteś upośledzony. Nie, jeszcze raz.
No, nie, Nati.
No to ja też tam spadnę dwa razy.
No Nati, ale ja to niechcący zrobiłem, czego nie rozumiesz.
No to ja też to zrobię niechcący. No to w takim razie powtórz, żeby było tak jak wcześniej.
No ale ja to niechcący zrobiłem, poza tym się umawialiśmy, że je- jestem ja, potem ty.
No ale nie dokończyłam rundy.
No nie, ale tej rundy się nie da dokończyć, czego nie rozumiesz. Ja... Y...
Dobra. No to poczekam na ciebie.
Nie, ja nie gram już.
No czemu?
Dobra, no Jezu, Jezu.
No ja nie mogę, ty nie potrafisz grać jako...
Dobra, ale ja też spadnę.
No ale ja to niechcący zrobiłem, a ty nie potrafisz.
A ja może też niechcący spadnę i co?
No na pewno niechcący spanisz. Dobra, chodź.
No, tak jak ty niechcący spadłeś, no!
Chodź!
No nie mam jak, no! Mam jakiś troll sabotaż.
<laughs> No ty, o ty, ty, ty trollowo, ty. Ty troleska. No, i teraz idź.
Nie mordę i nie gadaj.
O, czemu to automatycznie idzie?
No i jazda.
No idź. <laughs> No idź, ja nie mogę.
Jesteś za gruby, to są jakieś lagi.
Sama jesteś za gruba. No idź koło niego.
Tak? Tak się bawisz?
No Nati, no!
<laughs>
No Nati! Idź koło niego.
No, dawaj, rzucaj. No nie, no.
No.
Co ty robisz? Co ty robisz?
No, za blisko niego jesteśmy, nie da się w niego.
<laughs> No to masz problem.
O, dobra. Patrz, jaki, poczekaj. A! Czekaj w tego typa. I w Boza.
Co ty robisz, dziecko?
<laughs> W Boza próbuj.
Uważaj, bo będzie drift. No ty kupo!
No niechcący próbowałem do niego rzucić. Jak ty.
Za, żebyś się nie skupciał, zaraz spadniesz stąd.
No nie.
Co ty robisz? Czemu nie mogę iść?
No bo zaklinowaliśmy się o to szare. Nie widzisz?
No super, i co teraz?
O tego szarego klocka musisz to wymijać.
Sam się będziesz wybijał, nic nie będę wybijać.
No wymijać powiedzieć.
No rzucaj w nią.
No czekaj. Dobra. Teraz w tego. Tego. Dobra. No nie ruszaj się.
No. Nie mogę! Zaklinowaliśmy się na innej tej.
<laughs> Dobra, leć.
Ej, ten Sigma Miki też spadł.
Dobra, to czekaj. To,
Bo to przez ten, ten karawan.
to zmarnujemy nasze ostatnie odrodzenie.
Aha.
Po tej rundzie już nie giniemy. Dobra, chodź, idziemy.
No i znowu mam takie bokiem, ja nic nie widzę teraz.
Jak nic nie widzisz, ale dobrze idziesz. Pokaż.
No takie jest o takie coś.
No dobra, no to... Dobrze, dobrze.
Adoptuj dla dobra zwierząt.
Dobrze idziesz.
Ej, nie! Ja nie mogę zatrzymać się! <laughs> Adoptuj! Szybko! No szybciej, no idź tu!
Ale to, to przecież ja nie mam jak wjechać, no.
No i nam winda odjechała przez ciebie.
Ale u mnie jest.
A u mnie nie ma.
Oj, sorry.
No ty kupo!
No sorry.
Zaraz cię adoptuję dla dobra zwierząt.
To się adoptuj.
Mm.
No jest ta winda?
No, teraz zjeżdża w dół.
U mnie jest w górze.
Wbijamy tu.
Tu mnie latamy.
U mnie nasta winda zmiażdży. Właśnie zostaliśmy zmiażdżeni.
Ale beka.
A.
A! Co poszło?
Ej, patrz, tam jesteś ty.
A, Cipenia! Mama mama. Ej, bo tak, tro tak trochę mnie to przygniotło.
Aha, do windy.
Ja co mam teraz zrobić?
Gdzie, gdzie my jesteśmy? Co,
Ej, bo jakby ja się nie mogę ruszyć, nie? To nie, że coś.
co się tu stało? Renifer, podciągnę cię. Dobra.
No.
Resetuj postać.
Hell no.
Teraz ja jestem Reniferem, a ty świętym Mikołajem.
Hell no.
No, odwrót. I tak, widzowie, to jeszcze będzie, nie licząc tej rundy, którą my teraz z Natalką będziemy robić, że Natalka będzie świętym Mikołajem, a ja Reniferem. To będzie jeszcze jedna. Po dwa. No. Nati. Teraz ty jesteś świętym Mikołajem.
Ojeju, poczekaj, poczekaj. Dobra, już chwila. Chwila, chwila, chwila.
Rzucaj w niego prezentem!
Ojeju.
Ty. Kiełbasa skoty.
No i znowu nie mogę się ruszać.
Ja biegniemy.
Ja dosłownie nie mogę zobaczyć. Mam taką, taki, taki gówno, nie widzę nic.
Co? Da, w Bartka. W Bartka prezentem.
Bartolomeo, no nie, nie, nie. Jak mam to ustawić? Ej, nawet nie mogę tej linii ustawić, zobacz.
Da.
Twój telefon już nie odbiera żadnego komunikatu. No, nie trafiłam w niego, brawo.
No dobra, to Bartkowi najwyżej nie dostarczy. Dobra, w Tofika.
No nie mogę, mam linię na przekątnej jakby, no.
No. No brawo. Trafiliśmy w Tofika.
I o której idziesz się myć?
Nie wiem, no to co cię to obchodzi?
No bo już jest osiemnasta, ja zaraz nie zmienię głowy.
No, jak... No, to... Film nagrywamy, pamiętaj.
No nie widzę typa, który jest przede mną, no bo nie mogę się obrócić.
Jak?
Nie, nie gram na czymś takim. Załatw profesjonalny sprzęt. Widzowie, donatujcie, bo Grzesia telefon się rozpada i ekran mu się już pokupciał na trzy różne części i żadna ze sobą nie współpracuje.
Idziemy.
Ty, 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 ty.
A!
Brawo.
Dobra, widzowie, to chyba będzie koniec tego odcinka.
O, Grzesiu żegna się z wami z tego odcinka spod stodoły.
Mam nadzieję, że film wam się spodobał i, i czekajcie na kolejne Natalka wybiera grę, które będzie najprawdopodobniej na Wielkanoc. Albo
Na ferie będzie! Będzie Natalka na Snowparku!
na ferie się pojawią jakieś filmy.
Natalka na Snowparku! Pa, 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 parku!
Spokojnie, na ferie też się pojawią jakieś filmy, nie tylko z Natalka wybiera grę i nie zapominajcie, cicho bądź!
Natalka na Snowparku! Ekipa G na Snowparku.
I, I nie tylko, bo nie zapominajcie o Natalce, bo jeszcze będzie parę filmów i wesołych Mikołajków, tak swoją drogą.
Mikołaj?